Chodźcie zobaczyć naszą kolejną propozycję, jaką jest hala przemysłowa. Zapraszam. Fajny budynek, duży, ciekawa kubatura, bardzo wysoki. Możemy tu składać domy modułowe, robić meble jako meblarz pod zamówienie albo mieć fajną firmę transportową. Ocencie sami. Hala to nie tylko część przemysłowa. Mamy także części biurowe, gdzie dzisiaj możemy spokojnie już wprowadzać naszych pracowników. W tym budynku mamy trzy kondygnacje powierzchni biurowej, dwie wyremontowane i jedna do aranżacji własnej. Doskonale skomunikowana lokalizacja. Po jednej stronie siedemdziesiątka piątka, po drugiej dziewięćdziesiątka czwórka. Zobaczcie sami. W nieruchomościach przemysłowych ważnym elementem jest wjazd i parking. Tym bardziej droga musi być koniecznie utwardzona. Chyba czas pokręcić wodze fantazji i pomyśleć, dla kogo jest ta hala. Może właśnie dla Ciebie.